Cześć, tu kanał Głową w Liczbach. Zapraszam do odcinka. W odcinku zajmiemy się zamianą jednostek czasu, czyli sekundy, minuty i godziny. Rozpiszmy to sobie. S sekundy, min minuty, H godziny. I żeby poprawnie zmieniać te jednostki, e, powinniśmy odpowiedzieć sobie na dwa pytania. E, w jakim kierunku zmieniamy, czyli z, czy z jednostek mniejszych na większe, czy z większych na mniejsze. W ten sposób określamy kierunek tej zmiany. Tak więc jeżeli zamieniamy z mniejszych na większe, czyli na przykład z sekund na minuty, z minut na godziny, z sekund na godziny, to nasz kierunek jest od lewej do prawej, czyli taki. A więc będziemy mieli dzielenie. Jeżeli nasza zamiana odbywa się w kierunku lewym, czyli od prawej do lewej, z jednostek większych na mniejsze, czyli na przykład z godzin na sekundy, z godzin na minuty, wtedy mamy kierunek taki, a więc będziemy mnożyć. To jest pierwsze pytanie, czyli co robimy? Dzielimy czy mnożymy? Drugie pytanie to jest, o ile dzielimy lub mnożymy. Żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musimy znać relacje pomiędzy poszczególnymi jednostkami, a wygląda ono, one, te relacje wyglądają tak. Zaczniemy od sekund i minut. Sekund w minucie jest sześćdziesiąt, a więc zapiszemy to tak. Minut w godzinie również jest sześćdziesiąt, więc zapiszemy to tak. Tak wyglądają te relacje. Zapiszemy jeszcze relację jedną, sekund do godziny. Będzie to mnożenie sześćdziesiąt razy sześćdziesiąt, co w konsekwencji daje nam relację trzy tysiące sześćset. Znając te podstawowe już rzeczy i odpowiadając sobie na dwa pytania, jesteśmy w stanie wykonać zamianę jednostek. Teraz przejdziemy do kilku przykładów. Zaczniemy od pierwszego. piętnaście sekund musimy zamienić na minuty. piętnaście sekund. Ile to jest minut? Tak więc wracamy do naszego grafu, diagramu i widzimy, że idziemy z sekund do minut, czyli idziemy w kierunku pra- w prawo. Będziemy dzielić o ile? O sześćdziesiąt. Także idziemy do naszego przykładu, więc musimy podzielić piętnaście podzielić przez sześćdziesiąt. Tak więc piszemy piętnaście dzielimy na sześćdziesiąt, to się równa jedna czwarta. Zamienimy to na liczbę, na ułamek dziesiętny i dostajemy wynik, że jest to jedna czwarta bądź dwadzieścia pięć setnych minuty.
Przechodzimy do drugiego przykładu. Mamy tysiąc osiemset sekund, musimy zamienić na godziny. Znowu cofamy się do naszego diagramu i zam-, i widzimy, zamieniamy z sekund na godziny, więc relacja będzie trzy tysiące sześćset. Znowu idziemy w prawo, więc dzielimy przez trzy tysiące sześćset. Wróćmy do przykładu. Dostajemy coś takiego, tysiąc osiemset dzielone na trzy tysiące sześćset. Zera ładnie nam się skrócą. Zostanie nam osiemnaście trzydziestych szóstych, a osiemnaście trzydziestych szóstych to jest nic innego jak jedna druga lub pięć dziesiątych. Tak więc dostajemy odpowiedź. tysiąc osiemset sekund to jest dokładnie pół godziny. Przejdźmy do kolejnego przykładu. dwieście siedemdziesiąt minut zamieniamy na godziny. Znowu wracamy do naszego diagramu. Minuty na godzinę. Czyli znowu idziemy w prawo, będziemy dzielić, dzie-, będziemy dzielić przez sześćdziesiąt. A więc zapisujemy dwieście siedemdziesiąt dzielone na sześćdziesiąt. Zera ładnie nam się skrócą, zostaje nam dwadzieścia siedem podzielić na sześć, a to jest dokładnie cztery i pół. Tak więc dwieście siedemdziesiąt minut to jest cztery i pół godziny. Teraz kolejny przykład, dwa przecinek cztery dziesiąte godziny. Zamieniamy na minuty. Znowu wracamy do naszego diagramu i idziemy z godzin na minuty, czyli teraz nasz kierunek jest w lewą stronę, czyli będziemy mnożyć, będziemy mnożyć o sześćdziesiąt. Czyli zapisujemy dwa przecinek cztery razy sześćdziesiąt. Co nam daje dokładnie sto czterdzieści cztery minuty. Tak więc dwa przecinek cztery dziesiąte godziny to jest dokładnie sto czterdzieści cztery minuty. I ostatni przykład. pięć setnych godziny zamieniamy na sekundy. I jeszcze raz wracamy do naszego diagramu. Idziemy z godzin na sekundy, czyli będziemy znowu mnożyć o, będziemy mnożyć przez trzy tysiące sześćset. Tak więc zapisujemy pięć setnych razy trzy tysiące sześćset, co nam daje sto osiemdziesiąt sekund. I to by było na tyle w tej części. Dziękuję i pozdrawiam. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy.